Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z World of Tanks Pancerny Atak. W dzisiejszym odcinku zaprezentuję wam czołg lekki z chińskiego drzewka, mianowicie WZ-132. Jest to czołg z drzewka, jak już mówiłem, chińskiego poziomu 8. Poziomu albo tieru, jak to woli. Powtórkę nadesłał mi sas3312 z klanu Polski Sojusz Zagłady, za co bardzo mu dziękuję. I mam nadzieję, że ten odcineczek bardzo mu się spodoba. Dobrze, przejdźmy do ogólnego omówienia tego czołgu. Jak na czołg lekki posiada, no, dosyć dobre działo, teoretycznie rzecz biorąc oczywiście. Penetracja na zwykłych pociskach wynosi 189, uszkodzenia 250. Jeśli kogoś interesują pociski goldowe, jest to 244 penetracji, uszkodzenia te same co na zwykłych. Tak więc z penetracją nie grzeszy. Rozwija się bardzo szybko, jeśli pod względem prędkości. Myślę, że jest dosyć zwinny. Niestety nie grałem w ogóle w drzewku chińskim. Czołgami z drzewka chińskiego doszedłem, a co tam, do Stewarta chyba. Więc jeśli coś źle mówię, nie wiem, pomyliłem się, przejęzyczyłem, tak więc śmiało poprawiać mnie, jeśli chodzi o chińskie drzewko. Z tego co wiem, chińskie działa cierpią na średnią celność, więc... Tak więc na pewno nie są to czołgi dla mnie. Dobrze. Oglądając wynik Sasa, tutaj zauważyłem, że dosyć dobrze rozegrał grę jako typowy spotter. Czyli możecie się domyślać, co mniej więcej dostał z odznaczenia. Tutaj jak widzimy, Tygrysa.pl bije sobie spokojnie w bok. Jeśli kogo... O, bardzo ładnie go... Podpalił go, załatwił go, ma pierwszego fraga, więc jeśli kogoś interesuje ten czołg, to z przyjemnością mam nadzieję, że ten odcinek go przekona do tych czołgów. Tutaj jak widzimy, próbuję ich oflankować, wyspotować dodatkowych, zdjąć ich z boku, z tyłu.
No i tutaj zobaczmy. Strzał Wisa, no. Dosyć szybko, jak widzimy na tej powtórce, SAS mierzy. Nie mam pojęcia, czy ma założone na nie szybsze celowanie, czy nie. Aczkolwiek myślę, że się chyba z tymi działami pomyliłem co do ciężkich czołgów. Ciężkie czołgi chyba mają problem z celnością. Nie wiem jak medyś i lekkie. Tutaj proszę bardzo, nam został E75. Tam w tle usłyszeliście gadu, za co bardzo was przepraszam. Zapomniałem to wyciszyć, wyłączyć, cokolwiek z tym. Tutaj widać, wroga drużyna nie bardzo ogarniała temat. Z boku Centurion 1 spokojnie ich tutaj objeżdża. Wszyscy się odwracają na niego, jakby nie wiem, jakiś to był super pro koleś, który ich wymiecie. A tutaj sobie SAS na spokojnie, na lajcie, bez żadnego stresu przyjechał, załatwił E75, drugi frag na koncie. I sobie po kolei punktuje kolesi. No tak jak widzieliście i w poprzednim odcinku mówiłem na temat lwa, że bardzo łatwo go podpalić. Tutaj czysty przykład tego, co mówiłem. Zobaczmy dalej, jak się ta bitwa potoczy. Nie będzie ona zbyt długa, ale za to jest bardzo dynamiczna. Jak na wota dosyć nawet. No. Połowa drużyny już gryzie piach, wącha kwiatki od spodu, cokolwiek. No, bardzo ładnie sobie ta drużyna tutaj poradziła, mimo początkowego ospałego trybu. I zobaczmy dalej. W tym miejscu na tej mapie zazwyczaj <laughs> dzieją się chamskie rzeczy, mianowicie, nie wiem, dziwne spotowania z lasu, jakieś fragi, nagle w nas napierdzielają z tego lasku, te my nie wiemy skąd i to tak ciężko się do tego kapa dorwać. A jak widać, SAS tutaj ładnie wyspotował Artę, wyspotował jednego z obrońców, E75. Przełączę się chwilowo na swoją kamerę wolną. No. I tutaj sobie bez pośpiechu, spokojnie dąży ku wrogiej artylerii. KW4 oczywiście. Ładny strzał za chyba 310, o ile się nie mylę, wyłapał. Chyba że sumowało. No, tu prawdopodobnie dostał strzał od swojego, bo nikogo tam nie miał. I z boku. A, tutaj stalowy pancerny <laughs> ciągnik go zatrzymał. No ale nic. I będzie frag dla artylerii. No niestety SAS miałby trzeciego fraga. I to byłoby tyle z tej powtórki. Bardzo szybki, dynamiczny mecz. Czołg WZ-132 z chińskiego drzewka tieru 8. Tak więc mam nadzieję, że odcineczek wam się spodoba. Będzie dosyć krótki. I osobiście zachęcam was do robienia chińskich czołgów. A czemu? Jeden z dowodów mieliście na tym filmie. Tak więc dzięki za uwagę. Na razie, cześć.